Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Lovesicka, z... zaraz do tego dojdę, dojdę... Oto, z Księżniczki Liany. Dawno odcinka nie było i stwierdziłam, że będę Księżniczkę Lianę nagrywała na zmianę z Piękną Detektyw, przy czym bardziej cisnę na Piękną Detektyw, a później będę robiła Księżniczkę Lianę i Bal Wampirów dwójkę. Będę tak starała się od ostatnich historii to jak najbardziej maksować. E, I co dalej? Jeżeli będziecie słyszeli tykanie zegara, bardzo przepraszam, ale e, po prostu nagrywam dzisiaj wyjątkowo w innym pomieszczeniu i muszę jakby... No bo tak, bo muszę, no i tyle w temacie. Dobra, kontynuujemy, lecimy, nie będę już zbędnie przedłużała. Bardzo cieszę się, że ta seria generalnie ma jakiś tamkolwiek odbiór i że nie nagrywam jej dla nikogo, tak jak e, na początku, na początku? E, Bal Wampirów miał taki słaby odbiór. Ale dobra, nieważne. Musimy tu wejść. No co ty? Run wskazuje na sklep twojego ojca. Spodziewałaś się, że wasza misja uratowania Anny zaprowadzi was w niebezpieczne i nieznane miejsca, ale tego zupełnie się nie spodziewałaś. Nie powinnam się włóczyć po mieście. Nie pożegnałam się nawet z mamą, zanim uciekłam z domu na festiwal wiosny, na który zabroniono mi iść. Czego on może potrzebować ze sklepu taty? Ten sklep? Jesteś tego pewien? Na szczęście Run nie zauważy twojego szoku. Szybkim krokiem kieruje się w stronę wejścia. Tak, to kluczowa część mojej misji. Zatrzymać Runa przed wejściem do sklepu taty? Hmm. Powiedział, że to jest kluczowa część jego misji. Albo chodzi o pożywienie, albo ma tam sprawy do załatwienia, więc ja bym chciała zobaczyć i będę cicho i pójdę za nim. Run wygląda na zdeterminowanego. Zdajesz sobie sprawę z tego, że żadne działanie nie, odwie- nie odwiedzie go od wejścia do sklepu. Co powinnam zrobić? Nie mogę po prostu wejść tam z Runem. Udawaj, że nie istniejesz. Hmm, nie masz nawet czasu, żeby coś wymyślić. Run działa w pośpiechu, a ty musisz jakoś za nim nadążyć. I jak się z tego wszystkiego wytłumaczę? Jeśli tata zobaczy mnie z Runem, będzie bardzo zawiedziony. Nie tylko zlekceważyłam polecenia mamy, ale do tego chodzę po mieście z nieznajomym. No niestety to są takie czasy, że jakby kobieta sama nie może, męża wybiera jej ojciec i generalnie jak się pojawi w towarzystwie faceta, to jest do końca życia zburkana i jakby no, brudna wobec, w, obli- w obliczu wobec, w oczu, we, jak to nazwać? Po prostu w ocenie publicznej jest y, kobietą takich lekkich obyczajów, żebym tak to określiła, ponieważ nie zaczekała do oficjalnego tak jakby przedstawienia jej z mężczyzną, do oficjalnych zaręczyn. To w tamtych czasach bardzo się liczyło, przynajmniej tak, taka jest moja wiedza. Robisz głęboki wdech i wchodzisz za przyjacielem do sklepu. Aromat peklamo, peklowanego mięsa, ziół i przypraw przenika powietrze, gdy drzwi zamykają się za tobą. Pachnie jak tata.
Chciałam to skomentować w ten sposób, że z jednej strony okej, zajmuję się tym, dlatego pachnie mięsem, a z drugiej strony twój tata sam jest z mięśni i te sprawy to też jest mięso. Ale to zabrzmiałoby bardzo źle. Zabrzmiało źle. Twoje serce bije nieregularnie. Na szczęście nikt nie stoi za ladą, żeby was powitać. Nikogo tu nie ma. Wszyscy ludzie z wioski wybrali się na festiwal wiosny. Wydaje mi się, że powinniśmy powiadomić kogoś, że tutaj jesteśmy. No co ty? Ron skupił się na czymś innym. Muszę działać szybko. Nie mogę zaryzykować rozczarowania taty właśnie w tym momencie. Nie na oczach Runa. To byłby okropny wstyd. Dzień dobry. No to sobie zadziałała. Kiedy tylko Run zwraca na siebie uwagę ojca, wyskakuje, wskakujesz za duży wiklinowy kosz w pobliżu wyjścia ze sklepu. Co ja właściwie wyrabiam? Ale to lepsze niż stanie tam jak jakaś idiotka, kiedy wyjdzie tata. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Jest pan właścicielem tego sklepu? Tak, ten sklep należy do mnie. Jaki dumny. Pan Patrick Ashdown? W rzeczy samej. Szukam twojej córki, panie. O, cholera jasna. Co? A dlaczego taki miły dżentelmen jak ty może... Ch- A czego taki miły dżentelmen jak ty może chcieć od mojej córki? No, chyba że ma to coś wspólnego z nauką. Jestem tutaj w bardzo ważnej sprawie. Czy mogę z nią pilnie porozmawiać? Cóż, czy to nieszczęście? Właśnie tu jest. Zawołam ją. Brianno, ktoś chce się z tobą zobaczyć. Brianna? Dlaczego Run poszukuje Brianny? Tak, tato. Ten miły dżentelmen chce z tobą omówić jakąś ważną sprawę. O, dzień dobry, panie. Czy to mnie pan szuka? Ech, Brianna jest, jak na mój gust, odrobinę nadgorliwa. Odrobinę? Czy ty jesteś Corinne, córka Patryka i Elite Ashdown? Przecież to ja. What the fuck? Ojej, nie, nazywam się Brianna Ashdown. Down. Przepraszam, nie jesteś tą, której szukam. Proszę pana, co? Ma pan córkę o imieniu Corinne? W sklepie mięsnym nastaje głucha cisza, a ty próbujesz trzymać pod kontrolą swój oddech. Run nie ma pojęcia, jak brzmi moje nazwisko. Byliśmy tak bardzo zajęci swoją obecnością, że nigdy mu się nie przedstawiłam. Pytanie brzmi, co ja mam wspólnego z jego ważną misją? Muszę oddychać. Gdy ty dostajesz ataku hiperwentylacji, rozmowa toczy się dalej. Przepraszam, ale dlaczego poszukuje pan mojej młodszej córki? Tak, również chciałabym to wiedzieć. Tylko proszę nie mówić, że sprowadziła wstyd na naszą rodzinę. Ty się już nie odzywaj, dobra? Większej hańby od ciebie nie mogą mieć. Zaraz pewnie spróbuję zemdleć, żeby Run musiał ją uratować przed upadkiem. W takim razie, no dobrze, skoro musicie to wiedzieć, mam dla niej wiadomość od królowej. Wiadomość od królowej? Co?
Od królowej. Wszyscy się dziwią, ja też jestem w szoku. To znaczy nie jestem, bo wiem, że ona jest tą zaginioną księżniczką Lianą. Jak już mówiłem, czy ty, panie, powiedziałeś właśnie wiadomość od królowej dla Corinne? Tak, nasza królowa posyła mnie z ważną wiadomością. Proszę mi powiedzieć, gdzie mogę znaleźć pana młodszą córkę? Uciekła z domu. O nie, mam ogromne kłopoty. Brianna. Czy to prawda? Obawiam się, że tak. Nie wiemy, dokąd mogła się udać. Rozumiem. Ech, jeśli można wiedzieć, jaką wiadomość królowa ma dla mojej córki? Przepraszam, ale nie mogę tego powiedzieć. Oczywiście, rycerz jest związany przysięgą. Jesteś rycerzem? Co się tak cieszysz? Tak, jestem. W następnej chwili Brianna wybucha płaczem. O, przez cały dzień wy, wypłakuję łzy za moją siostrę. Nikt nie wie, gdzie mogła się podziać. Umieram z przerażenia. Widzisz, ja i moja siostra jesteśmy ze sobą tak blisko. No chyba mi zaraz telefon spadnie z ręki. I jaka ona jest bezwstydna. Każdy, kto ma przynajmniej dwie komórki mózgowe, usłyszy, że to udawany płacz. Chciałabym zobaczyć wyraz jej twarzy, gdybym wyszła teraz za tego wielkiego kosza i dołączyła do, do Runa. Ale się na to nie odważę. Nie mogę ryzykować, że przez zwykłą próżność... Aha, nie mogę ryzykować przez zwykłą próżność. To, że będzie, będę widziała z rycerzem, nie uchroni mnie przed bólem rąk. Skończę frazę, idź. Wiem. Eee, sorry, znowu cięcie. Nie uchroni mnie przed bólem rąk od szorowania płyty do uboju przez następną dekadę. Poza tym nie wiem, czy byłabym w stanie utrzymać się na nogach w tym momencie. Cały ten czas Run szukał właśnie mnie. Ale dlaczego? <clears throat> No, ty jeszcze nie wiesz, my już wiemy oczywiście po tytule historii, nie? <laughs> Być może ja mogę ci jakoś pomóc. Z przyjemnością zajmę miejsce mojej siostry, jeśli zechcesz zabrać mnie na dwór królewski, aby przemówić do królowej. Brianna, już tej swojej próżnej dupy nie wysyłaj nigdzie, naprawdę. Ech, dziękuję, ale to nie będzie konieczne. Muszę już ruszać. Tata szybko interweniuje, zażenowany śmiałą propozycją swojej córki w sprawie ucieczki z rycerzem. Nie zrobiliśmy dobrego pierwszego wrażenia, panie. Proszę, może pan wybrać coś z naszych najlepszych wyrobów mięsnych. Codziennie dostarczam je szlachetnie urodzonym. To miłe, ale nie mamy już, nie mamy, nie mamy już czasu na to. Moja towarzyszka i ja mamy przed sobą długą... Twoja towarzyszka? Nastaje krótka cisza i zdajesz sobie sprawę z tego, że Run dopiero teraz zauważył, że nie stoisz za nim. Tak, musiała wyjść, kiedy rozmawialiśmy. Ona?
Brianno, nalegam, żeby zabrał pan jakieś zapasy na drogę. Proszę wezwać swoją towarzyszkę i będziecie mogli wybrać coś z moich produktów. Dziękuję panu za okazaną dobroć. Tylko zawołam... Ech, moja pani, co? Och, gdybym tylko nie była w takim żałosnym położeniu, słowa Runa wywołałyby uśmiech, uśmiech na, moich ust na moich ustach. Ale jak na razie jestem uziemiona. Ignorujesz wezwanie Runa i pozostajesz w ukryciu. W tej chwili do sklepu wchodzi duża grupa rozgadanych kobiet z wioski. To moja szansa. Powinnam się stąd wydostać niezauważona. Wykorzystujesz okazję i wypełzasz, wypełzasz zza kosza, ukrywając się za spódnicami kobiet wchodzących do sklepu. Są głośne i całkowicie skupione na sobie. Nikt nie zauważy mojej ewakuacji. Wydostajesz się ze sklepu na czworakach. Być może to nie było najbardziej eleganckie wyjście, ale się udało. Mhm. Nie no, spoko. <laughs> Kilka minut później Run wychodzi ze sklepu mięsnego z różnymi wyrobami twojego taty. Tutaj jesteś. Dlaczego nie wyszła, dlaczego wyszłaś ze sklepu? Jaka wymówka usprawiedliwi moje zniknięcie? Spotkałam kogoś z dawnych czasów? Zobaczyłam przyjaciółkę, z którą nie widziałam się od wieków. Po prostu musiałam się przywitać. Och, rozumiem. Mam nadzieję, że spotkanie po latach się udało. O tak, było całkiem przyjemne. Nie umiesz kopać, kłamać. Po co przeczytałam? Nie, bo jak zobaczyłam drugie słowo z tego zdania, to... Tak jest absolutnie zawsze. Run kopie kamień i wzdycha. Obawiam się, że moja misja się nie powiodła. Co się stało? Muszę dostarczyć wiadomość od królowej dla córki rzeźnika. A ona uciekła z domu i nie mam pojęcia, gdzie rozpocząć swoje poszukiwania. To jakiś obłęd. Czego na bogów może ode mnie chcieć sama królowa? Muszę dojść do sedna tej sprawy. E, no drąż temat, jeszcze mnie stać. Dlaczego tak nagle musisz znaleźć tę dziewczynę? I co jest takiego ważnego w tej wiadomości? Próbujesz wypowiadać swoje słowa swobodnym tonem, ale słyszysz, jak twój głos drży. Wiem tylko, że ta dziewczyna jest wyjątkowa i że jest kimś na tyle wyjątkowym dla królowej, że kazała mi ją odnaleźć. Dałem jej wysokości moje słowo. Ale dlaczego ta dziewczyna jest taka wyjątkowa? Nic więcej nie wiem. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby sprowadzić ją do pałacu, a słowo rycerza jest wią- wiążące. Sprowadzić ją do pałacu? Tak, a najgorsze jest to, że to ściśle tajna misja. Nie mogę powiadomić całej wioski, że szukam tej dziewczyny. Gdybym mógł, już bym to zrobił.
Muszę wydostać się sprzed sklepu, zanim tata albo Brianna zobaczą mnie na zewnątrz. Spoglądasz na zawiedzioną twarz Runa i czujesz się winna, że nie powiedziałaś mu, kim naprawdę jesteś. Nie jestem pewna, komu ani czemu mogę teraz ufać. Nawet nie wiem, czy królowa jest dobra. Ludzie z wioski raczej nie rozmawiają na temat rodziny królewskiej. Nie powinniśmy już być w drodze do kamiennych bogów? Ech, tak, masz rację. Po prostu chciałabym móc wypełnić moją misję. Jestem pewna, że ta dziewczyna niebawem wróci do domu. Ty, czy tylko mi się wydaje, czy mój głos zabrzmiał podejrzanie piskliwie? Na szczęście Run jest głuchy. Mogę mieć tylko taką nadzieję. Znasz ją? To taka mała wioska. Założę się, że w tych stronach każdy zna każdego. Ech, no, nie aż tak dobrze. Run przygląda się twojej twarzy i lekko marszczy brwi. Powiedz mi, bo jeszcze nie spytałem, jakie jest twoje nazwisko? Ściska mi gardło. Nigdy nie byłam dobrym kłamcą. Nazywam się Corinne Cooper. Mój ojciec wytwarza wiadra. Mhm. Żebyś jeszcze jakiegoś Coopera znała. W końcu wyruszacie w drogę. Coraz bardziej oddalacie się od y, wszystkiego, co kiedykolwiek znałaś. Mm, a twoje myśli zaczynają krążyć wokół najlepszej przyjaciółki. Why? A bo ona tam została porwana, tak? Kurde. Nie ma to jak, że tak powiem, pamiętać, nie pamiętać i w końcu... Nieważne. Nie mogę znieść myśli, że Anna jest w szponach tego okrutnego człowieka. Kłamstwo na temat twojego nazwiska także nie daje ci spokoju. To tylko małe, niewinne kłamstwo. W porządku. To ogromne kłamstwo. Nie mogę dojść do siebie po tym, jak dowiedziałam się, że królowa ma dla mnie wiadomość. I jeszcze to dziwne porwanie Anny. Po prostu nie chcę być kolejną osobą, która zniknie w obłoku dymu. Serce podpowiada mi, że mogę ufać Runowi, ale strach przejął kontrolę nad moim umysłem. Co gorsza, to byłoby przerażające, gdyby Run dowiedział